Akustyka atomów.
Do ocenienia dwa zdania prawda fałsz na temat pewnego chiralnego związku organicznego. Najpierw mamy stwierdzić, czy związek ten posiadał co najmniej 4 atomy węgla, a żeby tego dokonać, trzeba sobie rozpisać, co się tutaj po kolei odkrukało. Czyli mamy chiralny związek organiczny X. Ciężko nam coś więcej na jego temat powiedzieć, ale spalono go w nadmiarze tlenu i do tego jeszcze dodatkowo powstał nam tlenek węgla 4, CO2 plus woda w stosunku masowym 22 do 9. Biorąc pod uwagę, że masa molowa CO2 to 44, a masa molowa H2O to 18, no to jak sobie przemnożymy te dwie wartości razy 2, to nagle otrzymujemy dokładnie ten stosunek masowy. Czyli innymi słowy, jakbyśmy chcieli to zamienić na mole, to byłby to 1 mol do 1 mola, czyli moglibyśmy sobie tutaj zapisać, że to jest x moli CO2 i x moli H2O. Tym bardziej, jeżeli posłużymy się zapisem, w którym dorzucimy sobie CX, H, jakaś liczba, O i tutaj nie wiemy, ile jest atomów tlenu i czy w ogóle są, ale mają potencjał do tego, dlatego że związek spalając się nie daje nam innych produktów. Czyli możemy sobie tutaj napisać na przykład do tego tlenu, że to będzie Y i do tego wodoru, no warto zwrócić uwagę, że po prawej stronie mamy 2x atomów wodoru w wodzie, więc będziemy mieli tutaj również 2x. Dwa razy większy musi być ten indeks stechiometryczny przed wodorem niż przed węglem w tym związku organicznym. Co do tlenu, jego współczynnika, jakbyśmy nawet chcieli to sobie rozkminiać, to może to być dosyć ciężka sprawa, z tego względu, że no widzimy, że po prawej stronie wszystko to, co tutaj się znajduje, to jest dokładnie 3x atomów tlenu i do tego musimy sobie to podzielić przez 2. 3x przez 2, czyli można by napisać też 1,5x. Tyle mamy tutaj tlenu po lewej stronie, ale część z tego tlenu występuje potencjalnie w związku Y. Więc jak Y nie jest równe 0, no to też jeszcze tą wartość trzeba będzie odjąć. I to, co zostało dalej podane, czyli że przeprowadzono przez płuczkę ze stężonym roztworem wodorotlenku sodu, to spowodowało spadek objętości uzyskanej mieszaniny o 87,5%. Jak dobrze zinterpretować tą informację? To oznacza, że w tej płuczce z wodorotlenkiem sodu mogły rozpuścić się dwie substancje gazowe. To znaczy CO2, jak najbardziej powstanie nam węglan sodu, czy wodorowęglan sodu i woda, no bo jak będzie rozpuszczalnikiem, a w temperaturze 120 stopni Celsjusza będzie ona również gazem. Do tego tlen po prostu przejdzie przez tą płuczkę nierozpuszczony, a przynajmniej tego się będziemy spodziewać, czyli moglibyśmy sobie zrobić tutaj takie założenie, że 87,5% to będzie ta sumaryczna liczba moli CO2 i H2O, czyli po prostu 2x. Natomiast pozostałe 12,5% to będzie ta liczba moli, która była tlenu. Ale to nie była ta liczba moli tlenu, która była na początku, to była ta, która nie przereagowała, czyli w nadmiarze.
I teraz problem tego zadania jest taki, że nie ma tutaj informacji o tym, ile było tlenu na początku, więc nie możemy sobie wyliczyć różnicy tego tlenu, ile było na początku, ile będzie w stanie równowagi, jak tutaj ileś musiało przereagować, a wiemy ile, no bo patrzymy na stechiometrię. Właśnie przez to, że nie ma tej informacji początkowej, a jest tylko informacja dotycząca tego, że ten tlen był po prostu w nadmiarze i nie wiemy, jak duży jest ten nadmiar, nie możemy tego sprecyzować, nie możemy też sprecyzować jednoznacznie, ile atomów tlenu zawiera nasz związek. Zatem będzie to po prostu stosunek wodoru do węgla 2 do 1, a atomy tlenu mogą występować w tym związku. Nie to, że muszą, ale potencjalnie mogą i tak naprawdę w nieograniczonej ilości, bo nie ma jak tego wyliczyć. Więc związek organiczny X, który posiada co najmniej 4 atomy węgla, no jak najbardziej taki znajdziemy. Możemy sobie wziąć prosty łańcuch węglowy i przy drugim atomie węgla dać na przykład grupę hydroksylową, żeby tutaj był chiralny atom węgla i wiązanie podwójne pomiędzy trzecim a czwartym atomem węgla. Dopisując brakujące atomy wodoru, wyjdzie nam sumaryczny wzór, który tutaj stanowił C4H8O. I tym sposobem mamy tutaj chiralny związek, więc jak najbardziej ta odpowiedź pasuje. To już może zachęcić do tego, żeby zaznaczyć prawdę, ale spróbujmy to obalić i narysować związek, który będzie miał 3 atomy węgla i też będzie spełniał te kryteria, czyli musi być chiralny i musi mieć wzór, w którym mamy stopień nienasycenia tak zwany równy 1, czyli albo jeden pierścień, albo jedno wiązanie podwójne. No może zacznę od tego, żeby spróbować narysować taki alkohol. Będzie tutaj wiązanie podwójne i tutaj grupa OH. Prezentuje się on ciekawie, natomiast ten alkohol ma jedną wadę. Nie prezentuje on tutaj nigdzie asymetrycznego atomu węgla, bo ten środkowy ma tylko 3 różne podstawniki, a nie 4 różne. Zresztą dla atomu węgla o hybrydyzacji sp2 z automatu odrzucamy potencjał chiralności. Zatem co nam jeszcze pozostaje? Możemy spróbować sobie narysować grupę funkcyjną, która będzie miała wiązanie podwójne, ale na przykład węgiel, tlen. Może to być na przykład grupa aldehydowa i dorzućmy sobie do tego tutaj tego typu strukturę, grupę hydroksylową również. Zgadza się liczba atomów wodoru, węgla, no i tlenu mamy dwa atomy, tutaj mamy dowolność z tym tlenem i widać, że jest to optycznie czynny związek. Drugi atom węgla będzie posiadał tutaj cztery różne podstawniki. A jakbyśmy jeszcze dorzucili sobie atom tlenu, to w ogóle otrzymamy kwas mlekowy, 2-hydroksypropanowy, też nam znana drobina, która jest chiralna. Czyli widać, że generalnie co najmniej dwa takie związki już udało mi się rozpisać, może jest ich więcej, może tutaj jeszcze da się coś wykombinować, natomiast to, że występują tego typu związki, które spełniają regułę i mają co najmniej 3 atomy węgla, a nie co najmniej 4, powoduje, że zdanie pierwsze jest fałszywe. Natomiast w drugim zdaniu na podstawie powyższych informacji możemy wykluczyć możliwość, że związek X jest aminokwasem.
Jeżeli by był aminokwasem, to musiałby posiadać atomy azotu w swojej strukturze. Jeżeli posiadałby atomy azotu w swojej strukturze, to jakiś produkt z azotem potencjalnie byśmy tutaj otrzymali. Czy pierwiastkowy azot, czy jakieś tlenki azotu, cokolwiek takiego, co by powstało w wyniku tego utleniania. Tutaj niestety nie mamy żadnej tego typu informacji, więc z góry możemy zakładać, że azot nie buduje tego typu związku, więc możemy wykluczyć możliwość, że związek X jest aminokwasem. To zdanie jest prawidłowe. Czyli tego typu zadanie na maturze, jak ma dwa punkty, to też jest pewna podpowiedź, że może nie być ono takie oczywiste do rozwiązania, jak widoczne na pierwszy rzut oka. Każde zdanie wtedy liczy się za jeden punkt, co oznacza dla nas taką korzyść, że mamy trochę więcej czasu na to, żeby sobie rozrysować tego typu zależności. To w ogóle otrzymamy kwas mrówkowy. Tak bardzo dobrze mi poszło.